Cześć, witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Arkadikus. Jak się macie? Dzisiaj, moi drodzy, opowiem wam o tytule, który jest czystej klasy indykiem, ale indykiem z ogromnym potencjałem. Czy ten potencjał został spełniony? <laughs> No, tego wam nie powiem, bo w grze spędziłem teraz około 13 już godzin i przebijam się tak naprawdę przez drugi z trzech aktów, ale grę odpaliłem wcześniej na streamie, w pierwszą godzinę. Opowiedziałem o tej grze, czego skrót mogliście zobaczyć na kanale, ale zdaję sobie też sprawę, że nie każdy z was faktycznie ochoczo ogląda materiały niejako wyrwane ze streama. Ja to rozumiem, ja to szanuję, nie idę wam naprzeciw, tak? Każdy lubi to, co lubi. Tak więc, tak jak było w przypadku Stalkera, tak, wiecie, że nie wiem po prostu, jak się tam sytuacja rozwija dalej, bo grałem tam wtedy 20 godzin czy coś takiego, już nie pamiętam nawet. To być może i tutaj to, co mówię, akurat się zdezaktualizuje za jakieś kolejne 10 godzin rozgrywki. Nie zasmakowałem wszystkiego, ale wiem jedno. Te, no mówię, 12-13 godzin totalnie wystarczyło, że gdybym ja obejrzał taki materiał i zobaczył, czym jest dany tytuł, to nie żałowałbym tych 7 dych nawet na te 12-13 godzin. Jeśli jesteście ciekawi wrażeń praktycznie no, na gorąco, to odsyłam was właśnie do tego twitchowego materiału, a tutaj zrobimy takie predykcje trochę właśnie jak we wcześniej wspomnianym materiale Stalkera. Hell Clock. Clock z L w słowie, ok? To gra wydana stosunkowo niedawno, bo 22 lipca przez Rogue Snail z Brazylii, no i wydana przez wydawnictwo Mad Mushroom. Szczerze, o grze dla mnie była kompletna cisza. Nie słyszałem o niej wcześniej, nie słyszałem o niej również, gdy ją ogrywałem. No w zasadzie w momencie, gdy do niej usiadłem, no to chciałem bardziej przysiąść do Titan Questa 2. No traf chciał, że akurat otrzymałem od wydawcy Hellclocka klucz. I o tym też już mówiłem zresztą na streamie, że często kody, które dostaję, lecą w jakąś próżnię lub do kategorii, że dobra, może kiedyś. Jednak coś mnie tknęło. Być może cytowane słowa innego youtubera, którego zresztą nawet nie znam, że to taki Diablo Killer. I sobie pomyślałem, że no, poprzeczka nie jest akurat za wysoka, ale przynajmniej poznałem już gatunek. Zainstalowałem, pobrałem te 4 giga. Postanowiłem, że sobie odpalę naraz, po prostu zobaczę, czym to jest i pójdę spać, wrócę jutro rano. No i 5-minutowa sesja skończyła się, pójdziemy spać tam godzinę czy półtora później. I z wielkim bólem, że spać iść muszę, no bo muszę iść spać. Bo Hell Clock trafił w moje gusta wybitnie, no przynajmniej na ten ograny teraz czas. Łączy to, co lubię w grach, które lubię. Bo jest to połączenie ARPG, czyli właśnie takie diablaki, poe, Titan Quest i tak dalej, z roguelike'iem, jednocześnie też dodając motywy znane bardziej z gier w stylu Vampire Survivors. Brzmi to strasznie chaotycznie, zdaję sobie sprawę, więc najpierw opowiem wam po prostu, jak to wygląda pod kątem mechanik, albo bardziej nawet tej takiej losowości.
Tym, co nie potrzebuje wyjaśnień na sam początek, to jest to system działania taki: generator, spender, czyli podstawowym atakiem generujemy manę, a skillami ją wydajemy. Nie jestem wielkim fanem tego rodzaju rozgrywki, w Diablo 4 mnie to odrzucało, jak wiele rzeczy w Diablo 4, ale ta gra to akurat hybryda gatunkowa, a nie ARPG, więc sprawdza się to nawet naprawdę nieźle. Zaczynamy grę posiadając kilka bazowych skilli, jako taki starter, jednak dość szybko odblokowujemy pulę skilli na pierwszy akt. Kolejny zestaw skilli jest zablokowany i czeka, aż dojdziemy do aktu drugiego, no i mogłoby się wydawać, że jest to taki, wiecie, no prostolinijny system rozwoju, ale to właśnie ten wybór i masa, masa zmiennych po drodze sprawia, że wcale tak nie jest. Początkowo, dobra, nieco obligatoryjnie korzystałem z wielostrzału, potem myślałem o tym, żeby korzystać z szybkostrzału, czyli no taki jakby karabin, jednak w trakcie gry wypadł mi artefakt, który no, zmienił nieco działanie podwójnych ostrzy, zamieniając obrażenia fizyczne w obrażenia od elektryczności i oferując nam jeszcze inne bonusy z tym związane. I teraz przez te 12 godzin akurat no, skupiam się tylko na tym skillu, rozbudowując się wokół tego ataku. Najpierw uderzałem w obronę, potem uderzałem w atak, a teraz muszę zbalansować gdzieś to, jak szybko mi mana spiernicza, więc teraz to jest taki mój główny kierunek rozwoju. Wchodząc do dungeonu, czy tam runu, jak to tam chcecie sobie nazywać, każdy zdobyty poziom nie podnosi poziomu naszej postaci. Zamiast tego właśnie niczym w Vampire Survivors i innych grach tego rodzaju losują nam się trzy perki, które obowiązują tylko podczas danego runu, a które odnoszą się do skilli, które mamy aktywne, czyli no posiadamy je w pasku, więc czasami lepiej jest mieć mniej skilli, ale szybciej je rozwijać, tak? I tak jak w przypadku właśnie tych podwójnych ostrzy możemy zadawać większe obrażenia, możemy zwiększyć area of effect, możemy zwiększyć prędkość tikowania tej zdolności. I te zdolności, te perki, które możemy odblokować, mają swoje rarity. Zwykłe, szare, normalne podnoszą statystyki minimalnie, potem są rzadkie, magiczne, aż wreszcie dochodzimy do legendarnych i mówimy tutaj o booście na przykład o 40%, powiedzmy więcej obrażeń, czy unikalne. No i do tej konkretnej umiejętności możemy wylosować, że zadawanie obrażeń ostrzami zmniejsza odporności mobów o 20%. Do tego na zakończenie każdego poziomu mamy też posąg, w którym za zdobyte podczas runu złoto, które tracimy właśnie w razie porażki, wykupujemy perki dla postaci i znów zwiększamy obrażenia żywiołowe, zwiększamy obrażenia fizyczne, zwiększamy prędkość postaci, zwiększamy defensywy, albo rodzaj nawet defensywy zmieniamy i tak dalej. Wszystko? <laughs> Nie wszystko, bo w trakcie tłuczenia tych mobów wypadają nam przedmioty, takie jak złoto, które możemy wydawać właśnie w trakcie runu, kamienie dusz, które wykorzystujemy na zakupy I ulepszanie artefaktów i sprzętu, gdy wyjdziemy z runu. I wreszcie możemy też wydropić wyposażenie, a wyposażenie zostaje już z nami na stałe. No i wtedy mamy też wybór, czy zakładamy nowe, jeśli afiksy nam odpowiadają, czy też przerabiamy to na kamienie dusz. Oraz też przy okazji RNG wypadają nam świecidełka, które znów pełnią funkcję takiego tymczasowego wyposażenia, no i podnoszą nasze przeróżne statystyki, jak szansa na trafienie krytyczne, prędkość ataku, prędkość biegania, obrażenia i tym podobne. No i pełnią taką kolejną funkcję lootu, który znika, kiedy giniemy albo kiedy kończymy run. I wreszcie są też artefakty, które zakładamy w relikwiarzu. Tutaj może przypominać nam się taka mechanika, wiecie co, Sanctum z Path of Exile, ale też z Last Epoch, gdzie tam mamy ograniczoną ilość kratek i musimy pomieścić artefakty, które już dość mocno wpływają na to, jak działają nasze skille. Moje artefakty, tak jak mówiłem, zmieniają obrażenia fizyczne ostrzy w błyskowe, no i dodatkowo przy trafieniu krytycznym powstaje tam wybuch też elektryczny. Inne zwiększają obrażenia elektryczne, łącząc się z tym pierwszym głównym artefaktem, a dodatkowo zapewniają defensywę. No i dla przykładu teraz mam tak, że wydawanie many działa tak jak w Last Epochu, że daje nam taką tarczę. Tutaj nazywane jest to przekonaniem i to samo przekonanie zwiększa mi o 9% swojej wartości obrażenia. Jeszcze inne tam artefakty sprawiają, że używanie umiejętności tych ostrzy mnie nie spowalnia, dodatkowo zapewniają leech zarówno do many, jak i do życia, a dodatkowo zabicie każdego moba daje mi kolejne regeny. I czy to wszystko? <laughs> Otóż oczywiście nie, bo mamy jeszcze drzewko główne, które wpływa na nasze statystyki globalne i o ile jest tam również oczywiście masa perków odpowiedzialnych za obrażenia, jak procentowe zwiększenie tej wartości oraz punkty związane z ilością życia, many i tak dalej, czy prędkości poruszania, to są tam przede wszystkim umiejętności użytkowe. Quality of life, a to zwiększamy pojemność naszego relikwiarza na artefakty, a to jest mega, mega, mega ważne. A to możemy właśnie tutaj umożliwić levelowanie naszych skilli na wyższe poziomy, dzięki czemu zadają większe obrażenia, ale też więcej kosztują, a to możemy zdobywać szybciej złoto, czy doświadczenie, czy też zmniejszyć koszty ulepszania artefaktów, czy zmniejszać ceny w sklepie. A to wciąż nie wszystko, bo jeszcze, jak widać po drzewku, możemy zdobyć coś, co się nazywa błogosławieństwem. No i tego jeszcze nie miałem okazji zaznać, doświadczyć i nie wiem, co to daje. Tak samo warto jeszcze pamiętać, że im dalej jesteśmy w aktach, tym mocniejsze są te perki, które rozwijamy przy zdobyciu poziomu, w sensie no rośnie nam po prostu sufit. Dodatkowo teraz tak sobie jeszcze przypomniałem, że niektóre perki blokują inne perki, więc jest też pewien aspekt decyzyjny podczas każdego runu, nie? Ogólnie, no dzięki temu praktycznie każdy run jest inny, mimo że odbywa się w praktycznie tych samych mapach. Tylko te runy robimy szybciej i szybciej i szybciej i szybciej, dużo szybciej. Czasami warto wrócić więc też z aktu drugiego do aktu pierwszego, żeby nagrindować kilka leveli. Ja tak zrobiłem, żeby właśnie wbić punkty do wydania na drzewku, aby odblokować więcej miejsca na artefakty. I jeśli ktoś uznał, że mach to lipa, No to pamiętajcie, że mówimy tutaj o aktach kampanii, a jest jeszcze tryb Ascension, o którym opowiem troszeczkę później, a który wnosi też wiele nowości, rzekomo. Ale tutaj będę się posługiwał właśnie wpisem autorów, samych autorów, no gdyż ja jeszcze Ascension nie przetestowałem. Co do samej rozgrywki, jeśli lubicie właśnie takie RNG, to wydaje mi się, że pokochacie Hell Clock. Myślałem, że powtarzalność runów mnie trochę od tego odepchnie, bo biegamy w sumie po tym samym, no ale no w zasadzie z każdym runem jest czuć progres, bo to nie tylko moby są naszym przeciwnikiem, bo możemy się świetnie obudować defensywnie, ale pokona nas coś innego, czyli czas. Każdy run ma bowiem ograniczenie czasowe, które można nieco rozciągnąć poprzez drzewko rozwoju, więc nawet jeśli czujemy się nieśmiertelni, ale nie zadbamy o DPS, czyli jesteśmy tak zwanym ZDPS-em, czyli Zero DPS-em, to wykończy nas czas, bo gdy odliczanie dobiegnie zera, giniemy. Hell Clock ma dobre density mobów, cały czas jest co bić, no i bodaj, dobra, okej, pierwsze poziomy każdego runu mają tam troszkę mniej tych mobów do bicia, jednak miejscami robi się już naprawdę gęsto, a im niżej jesteśmy, tym gra bardziej przypomina już takie Path of Exile z coraz większym stopniem delirium. Rozgrywka jest bardzo płynna, ale też nie jest trywialna. I przejście z aktu pierwszego na drugi było dla mnie osobiście bolesne i faktycznie wymagało takiego przygrindowania na szybko w akcie pierwszym z powrotem, a i tak jeszcze tego drugiego aktu nie pokonałem. Znów nie jest to dla mnie żaden problem, bo tak jak wspomniałem, z każdym runem czuć progres. Czasem większy, czasem mniejszy, ale zawsze do przodu. Swoją drogą Hell Clock jest świetne, gdy po prostu szukacie gry, do której możecie przysiąść na 15 minut na przykład przed pracą albo przed jakimś wyjściem, bo no nie trzeba tutaj robić jakichś wielogodzinnych sesji czy czegoś tam bardzo planować. Grając w Hell Clock, widać po prostu, że twórcy mocno inspirowali się naprawdę wieloma tytułami i nawet tego po prostu nie kryją, bo w opisie Ascension sami powołują się na przykład na Grim Dawn. Swoją drogą też bardzo dobra gra, świetna wręcz gra. Czuć tutaj Torchlighta, czuć tutaj szczególnie pod kątem muzyki Diablo 2, czuć tutaj Path of Exile, czuć tutaj Last Epocha, czuć tutaj Vampire Survivors. Wszystkiego po trochu, ale wszystkiego co najlepsze. Chciałem jeszcze powiedzieć coś o fabule, ale really, no kto w takie gry gra dla fabuły? Nie wiem. <laughs> Z tego, co wyczytałem, no to w opisie, nie? No to gra nawiązuje do historycznego konfliktu zwanego masakrą Canudos. No jednak podawanie tej fabuły jest takie bardzo szczątkowe i być może faktycznie po zakończeniu całości byłoby łatwiej się na ten temat wypowiedzieć, no ale tego rodzaju gry jednak nie mają dla mnie w ogóle żadnego znaczenia fabularnego. Ja mam parę tysięcy godzin w Path of Exile, ja nie wiem, o co tam chodzi, jeżeli chodzi o fabułę. <laughs> Co do wizualiów, gra uderza cel shadingiem, bliżej jej do takiego właśnie Torchlighta niż do Path of Exile i mimo że ja personalnie nie jestem wielkim fanem cel shadingu, To tutaj akurat w rozgrywce to nie przeszkadza, a nawet dzięki zastosowaniu właśnie tej technologii jest, strzelam, nawet bardziej czytelne, mimo że właśnie takie pełne clutteru, nie? Bo to a to skrzynki są do zniszczenia, a to mobów jest cały ekran, a to efekty naszych skilli zakrywają też masę, masę rzeczy, ale to jest bardzo czytelne, przynajmniej dla mnie. Wygląd mobów budził we mnie taki uśmiech, przyznam szczerze, bo nie mamy za wiele czasu, żeby się im poprzyglądać, ale z jednej strony rozpoznałem z Path of Exile te robale wyłażące z ziemi, a z drugiej strony no, te latające i lądujące sępy no bardzo mocno śmierdziały mi Diablo 2. No, inspiracja jest naprawdę widoczna gołym okiem, ale jest to inspiracja taka sympatyczna, powiem szczerze, a nie, że taka czysta podpierdolka i co nam zrobicie, nie? Pod kątem dźwięku tutaj zdecydowanie czuć Diablo 2 w pełnej krasie i o ile wiele aspektów gry wskazuje na przeróżne gry, które już wymieniłem, tak muzyka jest czystym Diablo 2. A czy to dobrze, czy to źle, no to zostawiam w sumie już wam do oceny. Technicznie gra działa dobrze, nie wykrzacza się, chociaż mam pewne zarzuty co do czasów wczytywania. No, jak na taki tytuł i jak na mój sprzęt, to wydaje mi się miejscami za długo. No, co prawda kanapki czy kawy w tym czasie nie zrobię, ale zdecydowanie nie jest to takie seamless wczytywanie. Gra oferuje możliwość gry padem, oferuje też sterowanie klasyczne, czyli myszka plus klawiatura, gdzie na klawiaturze mamy skille oraz sterowanie WASD. I jak najbardziej da się też przestawić klawisze, więc po jakimś czasie udało mi się, tak jak w PoE, grać jedną ręką na myszce, a drugą paląc fajkę. Tak więc za to plusik. Jest też pewien zarzut odnośnie responsywności. No tutaj nie wpływa to całościowe na moje odczucia wobec tej gry, ale zakląłem parę razy, muszę przyznać, bo czasami nasza postać tak jakby nie odpowiada od razu, szczególnie kiedy mamy jakiegoś dużego przeciwnika na ekranie. Nasza postać, pomimo na przykład zaprzestania naciskania prawego przycisku myszy, nadal stara się, lewego przycisku myszy, nadal stara się podbiec, cholera wie gdzie, no i blokuje się na takim mobie. I tak samo, gdy chcemy generować manę i strzelamy tym podstawowym atakiem, to gdy od razu wciśniemy prawy przycisk myszy, żeby wykorzystać na przykład nasz główny skill, to nasza postać i tak jakby nie wyłapywała tej komendy i nadal po prostu atakuje podstawowym atakiem. Szybko się to resetuje, że tak powiem, ale no gdy 99% rozgrywki jest mega płynne i przyjemne, to te 1% potrafi wkurzyć. Ale to jest tak naprawdę jedyny poważny zarzut, jaki mam wobec Hell Clock. Nad tą responsywnością zdecydowanie twórcy muszą popracować, bo przez większość czasu jest naprawdę spoko, a potem nagle jebut i się ścinamy. No i warto też wspomnieć o tym, że twórcy cały czas rozwijają ten tytuł. Ostatnim update'em przed wydaniem 22 lipca był ten nowy endgame nazwany właśnie Ascension. Nie będę się nad nim rozwijał, bo tak jak mówiłem, jeszcze jest przeze mnie nieliźnięty, ale patrząc na opis przy tym update'cie, no możemy przeczytać coś, Co ten endgame wprowadza. No i tutaj tłumaczę. W skrócie, Ascension to całkowity reset świata gry. Podobnie jak nowa liga lub sezon w grach ARPG. Tracisz wszystkie zdobyte poziomy, relikwie i ekwipunek oraz kamienie dusz, zaczynając nowy bieg w endgame'ie od zera. Dostosowujesz poziom trudności i mechaniki nowego świata za pomocą nowego drzewa umiejętności i próbujesz go ukończyć, mając ograniczoną liczbę prób, eksperymentując z nowymi buildami, relikwiami i konstelacjami w trakcie gry. Zaczynasz od wybrania poziomu trudności, aktywując pokuty w drzewie wzniesienia. Pokuty to modyfikatory, które utrudniają grę. Szybsi wrogowie, nowe mechaniki bossów, zmniejszone odporności i wiele więcej. Każda aktywowana pokuta zwiększa ogólny poziom trudności, który nazywamy poziomem piekła, przy czym trudniejsze pokuty są warte więcej punktów. A do tego dochodzą jeszcze konstelacje, czyli nowa mechanika i tutaj czytamy: nasz system konstelacji czerpie wiele pomysłów, które mogłeś już widzieć w Grim Dawn i dostosowuje je do unikalnej pętli rozgrywki naszej gry. Główna idea jest bardzo prosta. Istnieją 52 mini drzewa, konstelacje rozłożone na ogromnym niebie. Zaczynasz w samym centrum, a odblokowując i ukończając konstelacje, zyskujesz dostęp do nowych, coraz bardziej oddalonych od środka. Konstelacje występują w 7 różnych kolorach, które powstają z kombinacji trzech podstawowych, zwanych ścieżkami oddania. Furia, czerwona, dyscyplina, zielona, wiara, niebieska. Te ścieżki odpowiadają mniej więcej klasycznym klasom RPG pod względem stylu gry. Odpowiednio wojownik, łotrzyk i mag. Czy to wszystko? <laughs> Otóż nie. Bo twórcy zapowiadają jeszcze kolejną aktualizację i najnowsza ma wprowadzać crafting oraz urozmaicenie biomów. Proszę bardzo. Pierwsza aktualizacja pojawi się wkrótce po premierze w ramach darmowego dodatku Narzędzia Zegarmistrza Rzemiosło. Podczas swoich runów będziesz zbierać walutę rzemieślniczą, którą wykorzystasz w <laughs> Quixera Mobim, <laughs> aby dostosować swoje relikwie na wiele sposobów, dodając, usuwając, ulepszając atrybuty, a nawet korumpując relikwie, co może przynieść nieprzewidywalne rezultaty. Co najważniejsze, podczas bety będziesz grać w tych samych środowiskach co w kampanii, walcząc z tymi samymi wrogami i bossami. Na początku może to być ciekawe, ale po dziesiątkach godzin Ascension spodziewamy się, że może to się stać nieco nużące. Dlatego pracujemy nad stworzeniem 12 nowych biomów wyłącznie dla wzniesienia, z przemieszanymi wrogami i bossami z kampanii oraz nadchodzącego dodatku. To ostatnie też pokazuje dobre nastawienie, że twórcy wiedzą, że jeszcze nie wszystko bangla, że jeszcze trzeba nad czymś popracować i nie wstydzą się do tego przyznać. I tak, moi drodzy, właśnie kończę ten materiał. Hell Clock może nie wszystkim przypadnie do gustu, jasne, ale w moje gusta trafiło doskonale. Przede wszystkim należy pamiętać, że jest to już gra Po premierze, jasne, ale nadal ma być rozwijana. Trochę taki, wiecie, Path of Exile vibik, nie? Pod tym aspektem. I jestem przekonany, że ja będę to śledził. Jak na 75 zł na Steamie uważam, że warto. Dlatego polecam. Jeśli graliście, no to dajcie znać, co o tym sądzicie. Dajcie również znać, czy daliście się wciągnąć, czy raczej się odbiliście od tego tytułu. A ja na ten moment kończę. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia następnym razem. Cześć.